Nagrywamy Angry Birds. No dobra, możemy to pominąć?
Mhm.
Okej. Czy to wszystko?
Ui.
Wygrałem.
Nie!
Jak to nie?
A wygrałeś.
Yeah, motherfucker. Jest ten skill. Jest ten swag.
Uwolnij ptaszki.
Jeden.
Ui. Jeszcze jedno pudełko.
O chuj, po co O kurczę, ja powiedziałem. <laughs> Po co wystrzeliwywałem to? Dobra, ile już nagrywamy? Dobra, słuchajcie, ludziska. Na tym epickim zakończeniu komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i narazka ziomalki, pożegnajcie się wszyscy.
Pa, pa!
No.